Cześć, z tej strony Belzebub, a dzisiaj kolejny odcinek serii poradników, w którym wcielimy się w Forsaken. Zaczynajmy. Więc na początek pokażę, gdzie posiadamy nasze lokacje. Jest to jedna lokacja, znajduje się w tym miejscu. Zapinę, żeby było widać, oraz trochę armii tutaj. Naszym sojusznikiem na start jest Legion, który ma swoją siedzibę w Lordaeron Palace oraz, wiadomo, tutaj, Netherstormie. Dobrze, dobrze mówię, oraz Undercity.
Jestem tu.
Dobrze, no to skoro wiemy, gdzie mam nasze siedziby, oczywiście na południu nasz główny przeciwnik Gilneas, bądź uciekinierzy z Dalaranu, e, którzy mają alternatywę pójść w Worgenów, bądź pójść w latający Dalaran. Co to dla nas znaczy? Jeżeli Dalaran pójdzie w Worgenów, będzie musiał odbić Gilneas, w tym miejscu pójść w Worgenów i z nim na początku będziemy toczyć bardzo długie wojny. Natomiast jeśli Dalaran pójdzie w latający Dalaran, znajdujący się w tym oto miejscu, jest to dla nas sprawa bardzo fajna, bo wtedy mamy dużo czasu, aby prowadzić rozgrywkę. Dobrze, więc zacznijmy od tego, jakie posiadamy jednostki na start. Pogrupuję je. Przepraszam, że będę co chwilę pił, ale obecnie u mnie w mojej miejscowości na słonecznej Lubelszczyźnie jest trzydzieści siedem stopni. Ja naprawdę ledwo żyję. I mam nadzieję, że dożyję. Dobra, chyba wszystko pokazałem. Tego na razie nie mam, a jeszcze sokół. Dobrze. Rozgrup- pogrupujmy jednostki, pokażmy, co mamy. Dobra, więc z jednostek latających posiadamy gargulce, gargulce. No, jak u plagi, latające gargulce. Mamy e, scout w postaci takiego ptaszka, który pozwala nam latać i tak dalej. No to ma przydatna plugastwa, gule, które mogą wydobywać drewno, tak samo mogą walczyć na pierwszej linii. Posiadamy banshee, które posiadają e, no, taka jednostka magiczna. Przede wszystkim używa się tych dwóch spelli w walkach, bo jedno nakłada e, szansę na to, że przeciwnik nie trafi tam trzydzieści trzy procent, a drugi po prostu tworzy barierę, która blokuje spele. To jest Banshee. Łucznik, podstawowa jednostka Sylvanas, bo to jest mroczna łowczyni. Jak wiemy, z lore Arthas ją zabił, ona teraz się odłączyła od Arthasa, jest jej e, głównym wrogiem. E, jednostki specy specjalne e, Forsakenów to to Highborni, Highborn Sister, czyli wysoko urodzeni e, elfy. No, zaraz pokażę, na czym spell polega. Pajączki, które zatruwają oraz mają e, sieć, którą robimy w tym oto miejscu. Pajączki to się jak biesy podziemi. Sylvanas jest główny bohater. E, chłopki, Banshee, e, Walk, Windwalk. Jesteśmy nietykalni. Tu posiada taki, to jest bardzo fajny spell, że do danego miejsca się tak jakby teleportujemy, wszystkie jednostki wokół stunujemy na jakiś pewien czas. Do tego dochodzi Silent. Jednostki są wyciszone oraz aura do ataku. Skoro już wiem, jakie mamy jednostki, hmm, pokażę, co najpierw robimy, jak fajnie to rozegrać. Prawdopodobnie Blood Elfy zniszczą ten punkt. Prawdopodobnie oni ten punkt zniszczą, więc pokażę, co robimy. Bierzemy Highborn Sister. Udajemy się w to oto miejsce. Po co się udajemy? Highborn Sisters posiadają bardzo fajny spell, który pozwala nam przejmować kampy neutralne. Już demonstruję. I w ten oto sposób dostajemy darmową kampę.
I moich wojowników.
Mm, bierzemy następną. Pokażę, gdzie te kampy tak właściwie się znajdują. Jeden mamy tutaj, w tym oto miejscu. Drugi znajduje się tutaj. Tu są gnole. Mm, tego punktu niestety nie da się przejąć, ale zaraz do niego dojdziemy. I tak, e, jako gracz e, Forsakenem polecam od razu zdradzić e, Legion. A co zrobić, żeby zdradzić Legion, demonstruję w tym momencie. Tu przejmujemy kolejną kampę. Tu Sylwana się cieszy, że ma kolejną. E, dlaczego chcemy przejmować Lordaeron Palace, a tym samym zdradzić Legion? Otóż pytanie jest bardzo proste, a odpowiedź na niego jeszcze bardziej prosta, bo jako Forsaken mamy do wyboru e, chyba trzy sojusze. Na pewno mamy sojusz z Hordą, wtedy dołączamy do Hordy i Trolli. Tworzymy jeden wielki sojusz. Możemy dołączyć e, do, przepraszam, tu jest Horda, tu jest, tu możemy dołączyć do Blood Elfów i stworzyć sojusz łączny oraz możemy dołączyć ponownie do Legionu, który w tym momencie zdradziliśmy. Co się dzieje, gdy zdradzimy Legion, niszcząc Lordaeron Palace? Dostajemy jednostki znajdujące się w Lordaeron Palace, dostajemy bazę, dostajemy punkt, dostajemy trochę kasy, ale przede wszystkim w podziemiach Lordaeron Palace, czyli w Undercity, dostajemy bohatera, tak zwanego aptekarza, który swoją drogą jest bardzo fajnym czempionem, ponieważ posiada obszarowego heala, posiada przywołanie... E... Czy on teraz tu przywoła? No, spa, spami gulę, zadaje damage oraz posiada taką e, kwasu, która się rozbija. No, damage dodatkowy. No, parząc się jednostki. No i to jest, są nasze dwie podstawowe jednostki na start. E, <clears throat> zabicie, e, rozdzielenie się sojuszu z Legionem jest dla nas korzystne, ponieważ dostajemy punkt, dostajemy kasę jednostki.
A tym samym zabezpieczamy sobie tak jakby tą stronę, bo wiadomo, Legion może nudzić, brać jednostki na te punkty, zabierać w swoim sojuszu. Ale dobra, powiem ten fakt, lecimy dalej. Ja to będę robił wszystko w przyspieszonym tempie. Po prostu pokażę, co możemy robić i tak dalej. Od razu na wstępie dodam, że dołączenie któregokolwiek sojuszu nic w naszych jednostkach nie zmienia. Nic. Jednostki są niezmienne. Mamy cały czas te same jednostki, więc tutaj nie będę tych po poszczególnych sojuszy pokazywał, bo po prostu nie ma sensu. Mm, jeden sojusz tylko się zmienia, ten akurat może zademonstruję. Natomiast właśnie to jest sojusz z Legionem. No i dobrze, niszczymy te poszczególne punkty, bo naszym zadaniem jest... Aha. Dobra. Mm. Fajnie. Dobra, w normalnej grze to bym nie atakował, ale mamy sojusz wszyscy ze wszystkimi, więc nie będę tego niszczył, ale zwykle naszym, naszym sojusznikiem jest na początku Dalaran, który będzie z nami walczył, ale my na, na pewno robimy ten kamp. Bo Sylvanas pokazuje, co ona robi takiego. Robi tak, pach. Jak dojdzie, on na razie dojść nie może. Dobra, jednak nie zrobię. O, tu dostajemy bazę, dostajemy tam dwa plugastwa i w tym miejscu proponuję wydobywać drewno. Tu jest dużo drewna, łatwo wydobywać to drewno. Upgrade lecimy. O, zapomniałem dodać. Jeżeli zdobędziemy Undercity, dostajemy magów. Są to ci magowie, oni są bardzo potężni, bo nasze Banshee mają damage, który pomaga nam w walce z przeciwnikami, który daje szansę, że przeciwnik spuduje, oraz tarczę na spele. Natomiast ci, jakby to nazywać, aptekarze, szkielety magowie, bo oni wyglądają jak szkielety madzy w, u Plagi. E, mają bardzo fajne spele. Kończ, skończę następne badanie pokażę. No to my się udajemy dalej. Oczywiście Dalaran będzie naszym wrogiem, to wszystko niszczymy. Albo sobie może pokażę, by było realniej. O. Czy to mnie atakuje, czy nie? Aha. Mm. Nie wiem, jak wyłączyć tą komendę. Dobra. Mm, tu zwykle załóżmy, że nasz yy, przeciwnik Dalaran poszedł w latający Dalaran. On udał się do Northrend. Tu wszystko niszczymy. Mm, niszczymy te punkty. Tu wiadomo, wydobywamy sobie drewno, zbieramy te jednostki. No i dobrze, i kierujemy się w stronę Gilneas. Dlaczego kierujemy się w stronę Gilneas, które nie jest przejęte? Po pierwsze, jeżeli Dalaran nie skrypuje tego miejsca, zabijemy Gena Greymana, jeżeli się nie mylę. Tak, Gena Greymana, doceniamy ten oto item, The Grey Wolf. No ale pomijając ten fakt, Pokażę coś fajniejszego, dlaczego Forsakeni są tak bardzo fajni i pozwalają taką szeroką rozgrywkę z sojusznikami. Ponieważ za, gdy zdoby, Dalaran pójdzie, latający Dalaran, wróćcie tam walczyć, my mamy praktycznie całą część zachodnią Lordaeronu. Mamy Lordaeron Palace. W, w tym oto miejscu, gdzie jest Andorhal, prawdopodobnie wojska Plagi będą niszczyły ten punkt, ten punkt i będą udawały się w kierunku Tyrsent, gdzie na pewno dużo tej armii stracą, gdzie będzie to serce broniony. W tym samym momencie proponuję obserwować tą oto ramkę i widzieć, który sojusz wychodzi na, na prowadzenie. Bo jeżeli na przykład Horda i Trolle mają dużo punktów, proponuję z nimi nie walczyć, a po dziesiątej minucie możemy z nimi zawiązać pakt. Po dziesiątej czy po dwudziestej? Chyba po dwudziestej, po dwudziestu minutach można pakt zawiązywać. Nie, przepraszam, po dziesięciu minutach. Nie, przepraszam. To, to chyba wydaje mi się, że po dziesięciu albo po dwudziestu to jest mało, mało znaczące. Po dziesięciu, po dwudziestu minutach można zawiązać pakt. No i dobra, idziemy w stronę Gilneas, zniszczymy tu wszystko. Wracając do sojuszy, właśnie obserwujmy tą tabelkę znajdującą się w prawym górnym rogu, bo wtedy wiemy, wiemy, kto jest naszym głównym przeciwnikiem, kto może stać się naszym przeciwnikiem, załóżmy, nie wiem, Plaga ma dużo punktów, Silverhand ma dużo punktów, bo zadaniem Silverhandu będzie odbudowanie e, Lordaeronu, czyli potrzebuje Stratholme, potrzebuje e, Andorhalu, no i potrzebuje oczywiście Lordaeron Palace. Jeżeli oni wygrają, na, prędzej czy później przyjdą nas pokonać, więc warto to obserwować. Dobra, zniszczmy ten Gilneas City. Niszczymy, niszczymy. I w tym oto miejscu dostajemy kolejną bazę.
Stolica jest ale od tej pory nie jesteśmy częścią plagi.
No, Sylwana się cieszy, że stolicę zdobyła.
Będziemy teraz znani jako opuszczeni.
Opuszczenie, tak.
Co znowu?
Dobra, mm, muszę znaleźć wartą matrasę. Dobra, mam.
Wydaj rozkaz.
No i zdobyliśmy kolejny punkt. Naszym następnym celem będzie zdobycie tego punktu przy Dalaranie. Oraz możemy się też udać do ruin Dalaranu, do ruin Dalaranu, zabić te wszystkie krepy, do, jeżeli tego nie zrobił Dalaran, zniszczyć te wszystkie krepy, zniszczyć nagi, zabrać punkt, większy przypływ złota.
Wydaj rozkaz.
Ale o co chodzi, że my kierujemy się w to oto miejsce? A ty nie skripowany, bo kto miałby to skripować? W rozgrywce pewnie już by tej, tego obozu nie było, ale tutaj niestety jest. Udajemy się tutaj.
Rachunki.
Jak wiemy z lore, e, śmiertelnym wrogiem e, Sylvanas jest Arthas. I ona się tak jakby, dostajemy kolejną bazę, ona tak jakby odłączyła się od Arthasa. I ona dowodzi plagą, tak? Dowodzi plagą, taką swoją plagą, tak? Ja na lore się za bardzo nie znam, ale jest możliwość stworzenia super plagi, która daje nam super upgrade do jednostek, wzmacnia ich życie. E, tak, tak. E, momencik. Tu? Tak, tu jest. Apothecary Super Plague. E, daje nam super buffy do jednostek. I żeby to zrobić, potrzebujemy e, lokacji tutaj w Undercity zrobić e, tą. E, potem, jeżeli w którymś z tych tartaków, tu powinno się też powinno zrobić, to trzeba zrobić, bo to idzie po kolei, trzeba mieć cztery bazy.
Nasi bracia potrzebują pomocy.
Nas. Oj, gdzie to było? Na pewno też tutaj można. To albo trzy, albo cztery miejsca, ale co za tym, jeżeli wybierzemy super plagę, nasze jednostki stają się silniejsze, jesteśmy potężniejsi, ale automatycznie wszystkie sojusze, z które zawiązaliśmy, ulegają i nie wolno ich odwrócić. Jak to rozumieć? Załóżmy, jesteśmy Forsakenami, które mają osiem punktów, chcemy mieć super plagę pla yy, yy, autentyczna, jakby to tak nazywał, będzie miała piętnaście punktów. Nic nam to nie da, bo plaga będzie miała większy przychód, będą miała lepsze upgrade, więc mało nam to da. I wtedy lepiej pójść sojusz na przykład z Hordą, z trollami, bo Blood Elfy zwykle nie idą w ten sojusz, chyba że idą w Illidari, wtedy można pójść w sojusz z Blood Elfami. I tylko wtedy. A natomiast jeśli jesteśmy Forsakenami, którzy posiadają dwadzieścia punktów, super plaga może być opłacalnym przedsięwzięciem i po-, może pozwolić nam wygrać grę. I pokazałem, w których punktach można tą super plagę zrobić, ale tak jak wspominałem, wszystkie sojusze ulegają przedawnieniu i tracimy nasze jednostki. Dobra, skoro pokazałem mniej więcej jak walczymy, e, siła Forsakenów w walce. Plugastwa, tu, tu nie ma nic skomplikowanego, wysyłam plugastwa naprzód. Banshee, które rzucają zaklęcia na chybienie plus y, tarcze na jednostki, czyli nasza przednia linia będzie walczyła w Forsakenie, jak krasnoludy lubią ciasne miejsce. Mamy z tyłu łuczników, mamy gargulce, katapulty, które mają damage obszarowy. Taki mostek byłby idealny do walki dla Forsakena. Plugastwa z przodu, katapulta z tyłu, ogry z e, Mudgolem, z kampanii Warcrafta można go kojarzyć, ona go przejęła. Naprzód, gargulce, Super Banshee, jak pokazywałem. No i Sylvanas z tyłu, Zauro do damage'a. Wszystko pięknie działa, funkcjonuje. Dobra, no to tak, naszym celem pewnie będzie, jeżeli wygramy południe, jakby to nazwać to południe, to część zachodnią Lordaeronu będzie, a następnie Andorhal. Bo my z każdych z tych miast dostajemy kolejną bazę. Tak jak pokazywałem tam, zniszczymy Gilneas, dostajemy bazę, zniszczymy Andorhal, dostajemy bazę. I automatycznie, jeżeli zauważymy, że plaga walczy pod Tyrshendem, możemy zdobyć góry Alterac. No to zwykle jednostek nie mam, ale to wszystkie przetransportowałem, żeby było łatwiej.
Mój lud musi zostać pomszczony.
Góry Artelak, zdobywamy Andorhal, zabieramy punkty, gromadzimy jednostki w tym miejscu, to wydobywamy drewno. Tu wydobywamy drewno, jeżeli się da. I zmierzamy ku Tirshead. Dobra, ale załóżmy... Idzie nam jako tako, idzie, ale widzimy, że Legion ma tam załóżmy piętnaście czy dwanaście punktów, ogólnie wygrał Outland, wychodzi z Outland, zmierza ku północnym częścią. Co zrobić, żeby powrócić do sojuszu z Legionem?
Niebawem ruszę na łowy.
Legionowi musi paść Varimathras. <clears throat> Oj, to będzie ciężko go zabić, bo ma te aury. Ale go zabijemy. Ogólnie powiedzmy, jak jeszcze mam upgrade'y. Mam upgrade'y do strzał, Black Arrow, mamy nową religię. E, Cult of Forgotten Shadow, czyli kult zapomnianych, taka nowa religia. W sumie daje nam kilka buffów, daje jeden level do bohatera dla Sylvanas i ten... Tak? Słoneczko nie bardziej, tak. E, upgrade'y, oczywiście tutaj, e, że wagony mięsa mają strzelające armą, czyli takie zatruwają. E, upgrade'y oczywiście nam potrzebne troszkę do pancerza i do pancerza do półgodbone. One mogą mieć upgrade'y jeden cztery, zero pięć, bo one, to są jednostki tankujące. Nasza siła będzie opierać się na łucznikach, na Banshee, na casterach i tak dalej, więc one mają być tankowate, a na łuczników proponuję, żebyśmy mieli takie upgrade'y na poziomie nawet mogą być, bo tu są upgrade'y podzielone, e, nie, nie są podzielone, żeby pójść nawet w upgrade'y zero dwa do pancerza, na łucznikach mieć nawet, nie wiem, cztery zero, cztery dwa, żeby ty, ci łucznicy stanowili naszą siłę. E, to tak. E, co więcej, padł już ten Varimathras? Czy jeszcze nie padł? No i co się stało? Bo jeżeli pada Varimathras, powinniśmy otrzymać Varimathrasa do Forsakenów, ale dlaczego on się nie pojawia?
Jestem tutaj.
To jest bardzo... Upgrade'y do e, łuczników dają tam damage, e, więcej do obrażeń, które zginą będąc pod wpływem czarnej strzały, zamieniają się w szkielety, czyli e, autoprodukcja jednostek szkieletowych. E, ale nie wiem, dlaczego się Varimathras nie pojawił.
Jestem bardzo ciekaw. Bo jeżeli na Trezin Varimathras dołączy do Sylvanas, możemy załączyć, możemy nawiązać z Legionem. Tracimy wtedy Sylvanas, która jednostki, nam dużo jednostek przychodzi w to miejsce. Tracimy Sylvanas, otrzymujemy Putresa. Taki jest bohater bardzo przyjemny, troszkę kasujący, troszkę damage robiący, ale naprawdę nie wiem. No cóż. Dobra, więc pokazałem mniej więcej nasze jednostki, tu tyle będzie. No nie wiem, dlaczego Varimathras nie przeszedł na tą stronę. E, bardzo mnie to dziwi. To chyba Varimathras. Nie no, Varimathras musi paść.
I co, śmiertelniku?
A, jego da się... A, bo ja wziąłem, że wszyscy w sojuszu z każdym, więc on nie przejdzie. Dobra, to powiedzmy, Varimathras może przejść. Dobra, to z tego. Jeżeli tworzymy Black Arrow, dostajemy taki item jednorazowego użytku, który zadaje tysiąc damage'a i stunuje dziesięć na dziesięć sekund przeciwnika. Jest to strzała przeznaczona dla Arthasa. Dlaczego my tak bardzo chcemy zniszczyć Arthasa, który ma się stać Lich Kingiem? Ponieważ jeżeli tron mrozu padnie, cztery obeliski na Northrend, które chronią tego tron, ten tron mrozu padną, a sam tron mrozu zostaje zniszczony, w tym momencie wszystkie posiadłości, wszystkie jednostki plagi, wszystkie punkty, wszystko co plaga zebrała, przechodzą w posiadanie Lady Sylvanas. Wtedy plaga staje się Fallen Nerubian, a kult może dołączyć do Forsakenów. Ale skoro już to wiemy, pokażę jeszcze fajny punkt, który pozwala nam na super jednostki. Hmm. Co ja piszę? Dobra. I pozwala nam na super jednostki, zaraz omówię ich specjalizację. Co jest? Jak to szło? Hmm. Tak, oczywiście mój angielski poziom hard. E, dobra. Tu w Northrend jest jedna mała baza. Jest to wszechpotężna baza, jeżeli udamy się do Northrend, to bazę zdobędziemy bardzo pięknie, ale jeżeli ta baza zostanie zniszczona, no niestety mam smutną wiadomość, ta baza jest nam bardzo potrzebna. Dlaczego ta baza jest nam bardzo potrzebna? Ona jest potrzebna, ona jest malutka. Tutaj nic praktycznie nie ma. Ale w tym oto miejscu dostajemy Walkirię. Nie wiem, jak mam określić tą jednostkę, bo dla mnie ona w całej serii Lordaeron the Aftermath jest broken. Posiada spell, który likwiduje działanie zaklęcia pomocnicze jednostek przeciwnika. Napiję się.
Zimne piwo w taki upał najlepsze. E, likwiduje zadanie pomocnicze jednostek przeciwnika. Czyli wszystkie aury do damage'a, nie wiem, jakieś buffy. Jest to bardzo fajne, bo tym samym osłabiamy przednią linię bądź tylną linię przeciwnika. Następnym spellem jest heal, który leczy sojuszników o trzysta pięćdziesiąt H P. Nie wiem, czy to jakoś mogę zademonstrować. Mogę. O, i on tak leczy kilku sojuszników wokół. Ale ten oto spell, siła Power of Valkyrie, czyli siła Valkyrie, czy jak to cokolwiek tłumaczyć, jest spellem, który moim zdaniem jest troszkę przesadzony dla Forsakenów, bo jeżeli Valkyria, załóżmy plaga jest słabsza, bądź plaga przegrywa, mamy szansę, żeby z tymi Valkyriami praktycznie tą przednią linię nie tracić. Liczmy jedno plugastwo i już pokazuję, na czym to polega. No, zabili nam plugastwo. Robimy to, nasze plugastwo wraca. I ten cooldown naprawdę nie jest duży, a załóżmy dorobimy tych Valkyrii... E, moment, gdzie one się robiły? Jezu, zapomniałem. Tak, tu się robi Valkyrii. I ich można mieć tylko dziesięć, ale załóżmy, mając dziesięć Valkyrii i dwa staki plugastw, możemy automatycznie te, te dwa staki utrzymać przy życiu, cały czas używając tylko e, heala plus e, tego wskrzeszenia. Dla mnie to jest bardzo chore. I tak, no i jeżeli Tron Mrozu by padł, nie wiem, czy będę to wszystko na odcinku pokazywał, bo to jest chyba bardziej pokazane od strony plagi, czy... Bo Tron Mrozu może zniszczyć każdy, może tu się pojawić True Horda, e, może się pojawić Scarlet Crusade, może ten Dalaran zniszczyć, Trolle mogą zniszczyć, każdy może ten Tron Mrozu zniszczyć, ale niezależnie kto niszczy Tron Mrozu, wszystkie posiadłości przychodzą w ręce Sylvanas. Czy ja już powiedziałem wszystko o tej grze? Sojusze były, jednostki były, lokalizacje były. Pewnie zapomniałem o czymś kluczowym, bo wiem, ludzie piszą pod, pod odcinkiem, że mógłbyś robić to ze scenariuszem, że mógłbyś sobie rozpisywać i lecieć punktami. Powiem tak, jestem osobą, która jest indywidualistą i zawsze tak jakby idzie swoimi ścieżkami, więc dla mnie działanie ze scenariuszem by mnie ograniczało. Ja wolę się trochę pomęczyć, troszkę pobełkotać, troszkę pomylić, ale idąc swoją ścieżką łatwiej mi się pracuje, bo czy to pracą można nazwać, to dla mnie przyjemność jest to poradniki nagrywać, trochę zabawy, trochę też, no, nie wiem jak to jakoś, no, mnie to cieszy, że mogę takie coś robić, bo nigdy, nigdy wcześniej się nie odważyłem, miałem dużo możliwości, więc ze scenariuszem na pewno nie, nie będę pracował, będę robił to tak, jak robię teraz. Będzie to latanie kamerą, będzie cały czas jakieś przemyślenia, wspominanki, że czegoś zapomniałem albo coś, ale tak to będzie właśnie wyglądało.
I z tych, e, z takiego poradnika jak grać, żeby nie przegrać, to chyba byłoby wszystko, więc zapraszam do łapkowania, do lajkowania, do komentowania i zrobimy teraz e, precedens, bo proponuję, żeby osoba, która chce, niech wybierze rasę do następnego odcinka, którą mam omówić, i komentarz, który będzie miał najwięcej tam łapek, lajków, czy jak to nazwać, to zrobię z tej nacji poradnik. Bo w sumie mógłbym zrobić o Dalaranie, ale zostawiam to wam, bo niby gram w T L T już kawałek czasu, ale na przykład Plagą nigdy nie grałem, Kultem troszkę grałem, Legionem raz zagrałem, Drachodą raz, ale mniej więcej eventy znam, więc zapraszam was. Ja pomogę wam, bo zrobię poradnik, wy pomożecie mi, bo się nauczę grać. Więc trzymajcie się i cześć.